Cześć, witaj. Ten materiał powstał dla wszystkich tych, którzy potrzebują ćwiczeń w obszarze dłoni, w obszarze nadgarstka, czyli na przykład po przebytych udarach mózgu, czy po złamaniu w obszarze właśnie nadgarstka, czy dłoni, czy też po jakichkolwiek innych sytuacjach, które wymagały unieruchomienia tego obszaru. Na początku pokażę ćwiczenia, które nie wymagają żadnego sprzętu i każdy jest w stanie wykonać, a potem pokażę kilka przykładów z wykorzystaniem drobnego sprzętu, który nawet jeśli go nie masz, to gdy się uprzesz, to pewnie znajdziesz w domu coś, co go będzie potrafiło zastąpić. Zapraszam już teraz do ćwiczeń. Zacznijmy od bardzo prostych ćwiczeń. Pierwsze z nich polega na tym, że staramy się maksymalnie oddalić wszystkie palce od siebie i potem wracamy na miejsce. Oddalamy palce maksymalnie od siebie i wracamy na miejsce, co także powoduje powstanie tutaj wypukłości w obszarze śródręcza. Warto, abyśmy zwrócili uwagę na to, aby każdy palec uległ oddaleniu, żeby nie było na przykład takiej sytuacji. Kolejne ćwiczenie to łączenie kciuka z kolejnymi palcami. Bardzo ważne, żebyśmy przechodzili przez pełen zakres ruchu. Tu i wracam do pozycji wyjściowej. Dopiero wtedy przechodzę do kolejnego ćwiczenia. Przeważnie radzę pacjentom wykonywanie takich ćwiczeń precyzyjnych, wykonywanie takich ćwiczeń dłoni, aby były one robione powoli, dokładnie, abyśmy dobrze widzieli, co tutaj się dzieje, czy gdzieś nie widać jakichś słabszych stron, a jeśli tak, to tym bardziej powinniśmy nad tym obszarem pracować. Dobrze także czasem odwrócić tą kolejność, czyli zaczynam od palca wskazującego i zmierzam do palca małego. Kolejne ćwiczenie to unoszenie poszczególnych palców. Zaczynam od palca małego, potem czwarty palec, trzeci palec, wskazujący palec i kciuk. Mogę także ten proces odwrócić. Zaczynam od kciuka, wskazujący, trzeci, czwarty, i piąty. I teraz może Wam się zrodzić pytanie, czy każdy tak powinien, każdy ma możliwość zrobienia czegoś takiego palcami. Nie każdy, to zależy od wielu czynników, ale dla nas najważniejsze jest to, co potrafi nasza druga ręka, ta, która nie miała żadnego urazu, ta, która jest zdrowa i to tylko ona jest naszym odnośnikiem. Nie możemy się porównywać do kogoś, kto wykonuje to dużo lepiej albo dużo gorzej. Dla nas zawsze odniesieniem jest druga kończyna, druga strona, zarówno w ręce, jak i w nodze. Więc pamiętajcie o tym, bo czasem możemy mieć jakieś poirytowanie, że my tego nie możemy, a ktoś inny może. Warto sprawdzić wtedy drugą rękę. Warto także nawet zacząć od ćwiczeń, od wykonywania tych ćwiczeń ręką zdrową, silną, byśmy wiedzieli dokładnie, jak to trzeba zrobić, co czujemy podczas wykonywania tych ćwiczeń, a dopiero potem przechodzimy do ręki zdrowej, ręki po urazie. Tutaj, mając rękę ustawioną w ten sposób, możemy także wykonać tego typu ćwiczenie, czyli jakbyśmy przypuszczali taką falę przez naszą dłoń. Możemy także spróbować wykonać to z drugiej strony. Jak widzicie, u mnie ten ruch już nie idzie tak płynnie. W drugiej ręce wiem, że jest podobnie. Dlatego warto wykonywać ten ruch z każdej strony. Kolejne ćwiczenie także będzie proste. Zaczynamy od palca wskazującego. W każdym z nich będzie kciuk brał udział. Napinamy mięśnie prostujące ten palec i delikatnie go puszczamy. Czyli tak jakbyśmy chcieli coś wystrzelić z tego palca. W kolejnym ćwiczeniu będziemy wędrować naszą dłonią. Będziemy wędrować za pomocą palców. Czyli możemy sobie wyobrazić, że cała nasza ręka musi się przemieścić za pomocą siły palców. Dlatego ważne, żeby nasza dłoń, nasze przedramię leżało. Świetnie by było, jeśli by pomiędzy naszą skórą a podłożem, stołem, czymkolwiek było dość duże tarcie, aby ten ruch nie przebiegał nam zbyt łatwo. Staramy się, można powiedzieć, pełzać do przodu, a później się z tego wycofujemy.
Ważne, żebyśmy starali się zaangażować wszystkie palce. Najciężej będzie zaangażować mały palec i kciuk, ponieważ są one nieco inaczej ustawione, a mały palec jest po prostu o wiele krótszy przeważnie od pozostałych palców. Kolejne ćwiczenie, także nic skomplikowanego. Staramy się łączyć nasz kciuk z palcem i przytrzymać go na takie połączenie na kształt koła. Warto, abyśmy wracali także z tego do pozycji wyjściowej. Także dobrze zmieniać kolejność, żeby nie zaczynać zawsze, zawsze z tej samej strony. Tutaj także nie powinniśmy zapominać o takich jak najbardziej podstawowych ćwiczeniach, takich po prostu jak zamknięcie pięści i jej otworzenie. Możemy to robić także na zmianę, raz mając kciuk schowany, raz mając kciuk na zewnątrz. I także staramy się przechodzić przez pełen zakres ruchu. I ostatnie dwa ćwiczenia bez wykorzystania jakiegokolwiek sprzętu to praca samymi palcami. Dlaczego takie ćwiczenie pokazuję? Ponieważ ono aktywuje nam pewną grupę mięśniową, tak zwane mięśnie glizdowate, które dokładnie odpowiadają za taki właśnie ruch. Czyli wykonujemy ruch samych palców w połączeniu z śródręczem, natomiast same paliczki są bez ruchu, są utrzymane prosto. I możemy wykonać także sytuację przeciwną. Śródręcze jest na miejscu, a zginają i prostują się same palce. Do kolejnych ćwiczeń użyjemy sobie bardzo prostego sprzętu. Zacznijmy od takich gumek, które bardzo fajnie angażują nam do pracy mięśnie, prostowniki nadgarstka. Możemy sobie taką gumę przełożyć przez wszystkie nasze palce i oczywiście czym będzie ona zainstalowana bliżej końca palców, tym dźwignia będzie dłuższa, tym ruch będzie ciężej nam wykonać, ale oczywiście czym bliżej zlokalizujemy naszą gumę śródręcza, tym ten opór będzie mniejszy, bo jak nawet tutaj widzicie, mój mały palec wyraźnie odstaje, mimo że nie ma z nim żadnego problemu, to jest dla niego to troszeczkę zbyt duża siła. W każdym razie za pomocą takiego sprzętu albo na przykład odpowiednio przełożonej gdzieś gumki recepturki Możemy bardzo fajnie angażować do pracy mięśnie prostowniki nadgarstka, których siła jest bardzo często w deficycie, szczególnie po udarze. Są one często słabsze niż zginacze dłoni, niż zginacze nadgarstka, dlatego często nasza ręka jest ustawiona wtedy w ten sposób. Dlatego tak bardzo ważna jest praca właśnie z tym obszarem mięśni, żeby je prostować. O tym też mówiłem w innym filmie, żeby pamiętać o tym, żeby była równowaga w pracy nad tymi grupami mięśniowymi, żebyśmy ciągle nie skupiali się tylko na pracy do zgięcia, co jest bardzo popularne, ściskając ciągle jakieś miękkie przedmioty. Z tym bym bardzo uważał i bardzo to ograniczał, szczególnie gdy nasza ręka zaczyna się coraz mocniej zamykać. Z wykorzystaniem z kolei takie silikonowe jajko możemy wykorzystać na różne sposoby. Możemy na przykład spróbować je ściskać poszczególnymi palcami. Przekładamy sobie do kolejnych przedziałów. Możemy to wykonywać pulsacyjnie albo utrzymać na chwilę parę sekund i puścić, utrzymać i puścić. Za pomocą takiego jajka także możemy wykonywać delikatne przetaczanie, tak żeby ten ruch był wykonywany dokładnie i powoli, i aby wszystkie palce brały w nim udział. Oczywiście także możemy trenować zginacze, ale tak jak już mówiłem, warto podejść do tego z rozwagą, skonsultować to z fizjoterapeutą, czy przypadkiem nie jest tego za dużo. Ale możemy także wykonywać ściskanie tego jajka za pomocą poszczególnych palców. Możemy także wspomóc się drugą ręką, wykonując to w ten sposób, co będzie oprócz, jak widać, samej pracy nad siłą, także będziemy pracować nad stabilizacją, nad koordynacją, bo nie jest to łatwe ściskać i utrzymać taki przedmiot na miejscu. Jak z pewnością zauważyliście, te ćwiczenia są bardzo proste i każdy może je wykonać w domu, ale najważniejsza jest tutaj systematyka, a jest tutaj cierpliwość i po prostu powtarzanie, powtarzanie, jeszcze raz powtarzanie tych ćwiczeń. Jak dużo, to jest oczywiście zmienne, zależne od każdy z naszych problemów musi być indywidualnie rozpatrywany i to powinno być ustalane z Waszym fizjoterapeutą, z Waszym lekarzem prowadzącym, tak aby te ćwiczenia Was nie zamęczyły, ale jednocześnie dawały ciągły, ciągły progres. Pamiętajcie także o terapii lustrzanej, o której nagrywałem już wcześniej film. Jest to bardzo ciekawe oszukiwanie naszej głowy w dobrej wierze i warto to wykorzystać, szczególnie u pacjentów po udarze mózgu. Tyle w tym materiale. Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!